Piękny, słoneczny, jak widać, poniedziałek. U nas to jest taka, wiecie, pogoda dla bogaczy. Co to znaczy? To znaczy, to jest taka inna dla bogaczy, nie taki jak w Polsce. Tutaj jest pogoda taka, że przez całe normalne dni tygodnia jest parówa, jest słońce, jest po prostu pięknie. Kiedy przychodzi weekend, także siedzimy typowo barowo. Ale chciałem wam coś innego pokazać. Mój silnik połknął klakson. Co się dzieje? Jak nacisnę mu pedał gazu w podłogę, tak jęczy, nie? Jakby mu weekendu brakowało, jakby, co? Takie mam wrażenie. No i widzicie, poniedziałek trzeba <laughs> zacząć od drobnych napraw, nie? Ale dobry sygnał dźwiękowy. Także powiem wam, że poranki mam akustyczne. Uwaga, jeszcze raz robimy próbę generalną, czy silnik dalej ma klakson w sobie. Jak najbardziej, to jest silnik, który mówi, dobra, już, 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 już. Następny bieg prosimy. O. Uuu.